Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Od czego naprawdę zależy sukces mężczyzny? Bardzo często nie od świata zewnętrznego, ale od atmosfery, którą ma w domu. Energia żony potrafi być dla niego paliwem albo ciężarem. Jeśli kobieta wspiera, dodaje sił i potrafi podnieść go w chwilach słabości, wtedy dom staje się miejscem, gdzie mężczyzna ładuje swoje baterie i zyskuje odwagę, by walczyć o więcej. Ale jeśli w domu czeka tylko krytyka, lekceważenie i napięcie, to ta energia prędzej czy później go złamie. Nie dlatego, że mu nie zależy, ale dlatego, że nikt nie ma siły walczyć w miejscu, które powinno być przystanią, a staje się frontem wojennym. Mądra kobieta potrafi mówić tak, by jej słowa wzmacniały, zwłaszcza wtedy, gdy inni je podważają. Potrafi podkreślać mocne strony, zamiast ciągle wypominać błędy. To ona często nadaje ton całemu związkowi, bo prawda jest prosta. Jej obecność może być dla niego największym ciężarem albo największą siłą. A prawdziwa mądrość polega na tym, żeby wybrała to drugie.